We have conquered the forts of Mordor.
Then it is time to take the fight to Barad-dûr and to Sauron.
Dokładnie słyszeliście. Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus. Czas zaatakować Barad-dûr. Nawet nie wiedziałem, że tu jest przejście do Barad-dûr czy coś. Okej. A więc tak, mamy tutaj chyba wszystkie misje porobione. E, szczerze, jeżeli nie mamy tego nekromanty i tego Bruza zrobionego, to mi to, mnie to nie boli. Ja to po prostu pierdzielnę teraz sobie. Chyba że to będzie zakończenie jakieś inne czy coś w tym momencie. Albo wiecie co? W sumie troszkę się cykam i sprawdzę. Sprawdzę, czy wszystko, bo nie wszystkie questy niestety są tak pokazane. Dlatego poprzechodzę sobie i popatrzę, czy jest coś do zrobienia, bo tak jednak troszkę się cykam. Ano niestety jest i widzę, że jest to zrobione w ten sposób, który nie lubię.
Bruse must be stopped.
He is not a threat to be taken lightly.
Czyli, że w każdej lokalizacji jest coś innego do zrobienia. Na zasadzie, że jest misja z jednym ziomkiem i tak musimy po, po lokalizacjach, po lokacjach skakać. To mi się nie podoba. To w takim razie zajmijmy się Bruce'em. Przepraszam, że na zeszłym odcinku was zmyliłem, a jednak ze szczurnikiem są fajne
Ranger, have to act quickly. Follow me.
Let me guess, you received another message from Bruse.
questy.
Aye, and you're not gonna like what he had to say. Bruse snatched up some of your boys and poisoned them. He wants you to know that if you don't move fast, they'll die.
He needs to be stopped.
While you sort this mess out, I'll get back to tracking Bruse. <laughs> Ratbag and Gravewalker will make quite a team. You're ignoring me, aren't you? Is it because I said Ratbag first? How about the Gravewalker and Ratbag? Better?
<laughs> Kurna, jaki ten ziomek jest fajny, ja pierdzielę. Ale chcia- wolałbym już nie mieć takich misji eskortowych, że kurwa, no właśnie.
Okay, this is the place.
O, teraz się obudził, ja pierdzielę.
You go do your thing, and I'll go do my equally important and heroic thing.
To chyba nie jest najlepszy strażnik, skoro nie zauważył, że już jestem i uwalniam typa. Dobra, wszyscy pokonani, jeszcze został poplecznik Bruce'a do tego. Okej, i nasi, których uwolniliśmy, chyba się nim zajmą. Ewentualnie zmusimy do służby pod sobą. Zobaczmy, czy jest taka szansa. Tak, zgodził się, bo od razu barwy mu się zmieniły. No i misja wykonana. Teraz idziemy zrobić misję z, e, z nieumarłymi.
I think I've had enough.
Strzelcy Morgotha. Kult Zoga chce wskrzesić i zwerbować strzelców Morgotha, starożytny zakon orkowych wojowników. Razem z Karnan przerwicie ten rytuał. Czemu razem z nią? Ja nie chcę z nią współpracować. Niech jeszcze... No chociaż tego wezwała. No ja pierdzielę, bo Graug jest do dupy.
Who are these archers of Morgoth?
Morgoth was the first Dark Lord, and these archers, long dead, were one of his creations. They were masters of their craft and cannot be allowed to escape these caves.
Dobra, zajmiemy się tym osobiście. Nienawidzę jeździć na draku. Więc idziemy tutaj. Cyk, patrzcie jak to leci. Ładnie. I cyk, pierwszy pokonany. E, ten, oczyszczony ten totem.
Morgoth be damned.
Okej, zostali pokonani.
Find Zog and his acolytes, Deathless One. Cleanse them with fire and spare not a one.
Ach, to nie była żadna ciekawa misja, muszę wam przyznać niestety. Ale czekam, aż w końcu znajdziemy tego rzeczywiście nekromantę. Troszkę tak z dupy go wprowadzili według mnie. Też kwestia Balroga została tak z dupy wprowadzona.
Zog's ambitions will only increase.
We must find him before he raises his own army.
No i musimy go znaleźć, więc w takim razie idziemy dalej. E, jest, byłem w... E, to jak to się nazywało? E, Cirith Ungol. E, tutaj mamy... E, w Gorgoroth już byliśmy. Tutaj mi się zdaje, że w Seregost nie zajęliśmy się wszystkim. Chyba nekromanta był, ale... Albo był wtedy też ten Bruz. To zaraz się przekonamy. Po prostu obskoczę wszystko dookoła i zobaczymy, czy coś jeszcze jest do zrobienia.
I underestimated Bruz. He's more persistent than I thought.
If he keeps this up, he will embolden other orcs to resist us.
Dokładnie. I dlatego musimy się pozbyć Bruce'a. Idziemy na zwiadę tutaj. Jest jednak tutaj w tej lokalizacji śnieżnej coś do zrobienia. W ogóle Morgoth to niby była wielka spalona ziemia, a tutaj jest też śnieg i lód.
Ranger! Gravewalker! Call me Blight Lord. How many names do you have? Never mind. I saw Ranger. My Ranger.
Mhm.
You sure you saw him?
With my own eyes. I'd have gone into the cave and saved him myself, but he's probably very heavily guarded.
If you found him, then it means Bruz wanted you to. It's another trap.
You don't think much of me, do you?
Okej, wbijamy do jaskini. Może tutaj będzie ten strażnik. A jest Bruz.
Oi! What's wrong with you? You've got an army to raise and a war to win, but here you are wasting time trying to rescue a brainless shruck.
Jakieś zebranie armii. Gościu, ja twoją armię sam pokonał. Jesteś chujowy.
Well, you had better be quick, because a pack of my Caragors woke up in a foul mood this morning, so I decided to cut him loose.
Jakby, jakbym mógł teraz cutscenkę przerwać, po prostu się w niego wpierdolić na pełnej i go zabić na miejscu.
<laughs> They haven't eaten in days.
A nie, że on sobie rzuca bombę dymną i znika.
You have to save Ranger. I'll stay out here in case Bruz doubles back. You should know that I've been a little rough with the big oaf. I figure at this point, the pain of those Caragors tearing him apart will be a...
That's definitely not Ranger.
<laughs>
Of course it's not Ranger. Did you really think I was done toying with you? Not even close!
Orkowie pokonani.
Was it a trap? I saw Bruz double back, and then I heard a bunch of explosions, and then you killed a bunch of... Oh, right. It was a trap. But no worries, I saw where he went.
It was a trap.
I'll track him down.
Jak mnie to wkurza. To misje, one są useless w tym momencie. Już bardziej istotne było dla mnie ten Idril oraz Baranor.
Waste of time.
A tu po prostu dali jakieś kolejne gówno misje do zrobienia. Nic tutaj nie ma, mogę wypierdzielać, mam nadzieję, że już na stałe. Że nie muszę tutaj wracać. Już miałem być Barad-dûr, miałem teraz Saurona klepać na pyrkę. Czy tutaj coś jest może?
Czy nie? Bo ja nie wiem już gdzie iść. Mam tak skakać w kółka napierdzielać, aż coś znajdę w końcu do roboty? Tak myślałem, tutaj nic nie ma, bo ta mapa była, z tego co już nawet pisali, było kompletnie jakby dodatkowa. Dlatego, słuchajcie, to jest to lodowe gówno, to jest tu, to jest tu. No zobaczmy jeszcze tutaj, czy nic nie ma, bo ja nie, nie wiem już, gdzie mam iść, żeby tego Bruce'a szukać. I tego nekromantę. Zaraz pójdę do Barad-dûr po prostu, pieprzę Sauronowi, czy co ja mam tam zrobić. I tyle będzie. Dobra, jest nekromanta. Zauważyłem kolejny ból po prostu tej gry, że ona nie mówi nam tak po prostu, w jakiej lokalizacji jest kolejny quest, gdzie teraz się udać. Powinno być na zakończeniu, powiedzmy, kolejny quest w Tor Goroth. I ja bym wiedział, że ja muszę iść do Tor Goroth, a tak nie mam pojęcia i skaczę pomiędzy lokacjami. Ale tutaj mamy właśnie, może i Karnan przetrwała walkę z Balrogiem, a teraz akolici Zoga wprowadzają wojnę na jej teren, ochroń las Karnan.
They come for Carnan.
We must destroy their totems.
She hides in plain sight.
Pieprzamy się YOLO
These magics poison the forest.
<laughs> i to totem odbijamy.
They poison Carnan.
To nie było jednak zbyt trudne, ten pierwszy przynajmniej. Okej, to samo robimy z drugim totemem, nie kryją go zbyt dobrze.
Destroy the...
O nie, a tutaj już im się udało mi przerwać to. God damn it, tutaj są jednak... Tutaj są prosy same. Okej, cztery totemy
The great tree!
ogarnięte.
Bearers to the clearing!
Fouled is the air, devoured by flame.
We must return to Carnan, now!
I musimy wrócić szybko do Karnan, żeby uratować to drzewo tam, u niej to główne. Kurwa, troszkę ich za dużo, jeszcze musimy to drzewo chronić. A drzewo stoi sobie i nic nie robi, więc tak ciężko obronić to drzewo w tym przypadku. Elfi gniew by się przydał, ale nie wiem czemu on się tak jakoś długo ładuje w tym momencie. Chyba każde przejście lokalizacji resetuje ten elfi gniew. Kurczę, najgorsze w tym questie jest to, że czuję, że ta Karnan musi zginąć niestety. E, z tego powodu, że nie ma nigdzie napisane e, ilu ich mamy pokonać, albo ile czasu mamy wytrzymać. Chociaż widzę, że już przestają chyba dochodzić posiłki ich. Dlatego to chyba już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść.
Will deliver death to all. It be done.
A jednak się udało, jednak nie musiała zginąć.
Come. All is burned, choked.
The forest has been cleared. They will not be back.
Cursed is sunk by furious hunger.
Jakie ona pozycję przyjmuje tutaj? Teraz leży sobie na korzeniu.
A pact unfinished, he will raise Tor Goroth.
Tar Goroth is no more use.
Jeszcze będziemy się klepać z nim. Balrogiem.
Put ear to earth and heed. Brothers of corruption hold gloaming vigil.
Fire will rise from ice.
If Zog is able to raise the Balrog, it will be his thrall, and its power will be his. He must be stopped.
You're not coming with us, are you?
Hmm. The long winter calls my name.
How could...
Forests of Carnon must rest and dwell. Carnon be still, or all is ash. The circle cannot be broken. Hmm. Go now.
Dobra, czyli chyba tam będziemy się bawić z Balrogiem, ale jeszcze jest sprawa Bruce'a, gdzie musimy go odnaleźć po innych lokalizacjach. Czy tutaj możemy coś zrobić jeszcze jakiegoś questa, czy będziemy musieli skakać na lewo i prawo? Dobra, widzę, że jednak jest opisane, co gdzie możemy zrobić. O, jedno wspomnienie Sheloby mamy nieodkryte, w Cirith Ungol niby, na to wygląda. To to zrobimy na pewno. Bo chcę to ukończyć już całe na sto procent. Eee, Indereth. Musisz odblokować. Dobra, to wywalone, to mnie nie obchodzi, szczerze mówiąc. Ale będziemy musieli tak, e, do wspomnienia Sheloby się udać. Do Gorgoroth, żeby Bruce'a po prostu się pozbyć. I wtedy dokończymy sprawę nekromanty.
They come to me seeking knowledge, but instead they find death. They ask of their fate, for themselves, for those they love.
Okej, i wszystkie są odblokowane teraz wspomnienia Sheloby, bo dostałem achievka.
We must stand against them, destroy them.
They will only keep coming. Sacrifices must be made.
<laughs> You would abandon me.
Mm, czyli byli razem. Mhm. Hmm, hmm, hmm.
Sacrifices must be made.
Czyli że przez Saurona stała się pająkiem, czy była wcześniej? Nie wiem, jej gniew, nienawiść to sprawiło, czy po prostu jakby coś wewnętrznego się w niej obudziło? No, jeżeli ktoś wie, to proszę napisać, czy to jest lore, czy nie. Rzeczywisty. Coś takiego się wydarzyło. No bo w filmie było tylko w książce, że Szeloba to pająk, który żyje od wieków tam. A, czy jak Gollum się stała praktycznie taką istotą, a my tą prawdziwą Szelobę widzimy tylko dlatego, że mamy tego, e, tego ducha, co nie? Celebrimbora. Aktywowanie tego ulepszenia e, umiejętności pozwala ci wezwać chmarę pająków. Okej. Jakiegoś skillsa zyska-, zyskaliśmy. Niestety widzę, że chyba żadnego komentarza, ko-, komentarza, że, lol, komentarza ze strony Taliona oraz Celebrimbora nie będzie w tym przypadku. Dlatego musimy się udać robić po prostu kolejne questy. Dobra, jesteśmy w Gorgoroth. Czas zająć się Bruzem raz na zawsze. Przynajmniej tak wygląda po procentowym udziale w misji, że to powinna być ostatnia już z Bruzem i będziemy musieli go ee,
Ranger!
zhańbić.
I found Ranger, and I found Bruz.
This all feels very familiar. Will this ranger explode like the last one?
No, Ratbag is sure this time. While you was off racing into a trap, oh, good job, by the way, I tracked down Bruz.
<laughs>
The ugly shrock never saw me. He's got my Ranger, the real one.
I'll handle this, just keep out of sight. I don't want any more surprises.
Right, splendid. You do it your way, no faffing about.
Bruz doesn't expect us. We should strike now.
First, we save Ranger.
Ranger is expendable. Our priority should be making an example of Bruz.
He will be dealt with, but we have to make sure Ranger is safe.
Okej, jest prawdziwy ranger w takim razie, prawdziwy strażnik do uwolnienia. Będzie łatwe, że go uwolnimy, czy będzie coś z nim zrobili na przykład?
It's all right. It's all right.
Easy. Easy.
Dobra, uwolniliśmy. Czy będzie grzeczny, posłuszny, czy nas zaatakuje? Na pewno zrobił hałas.
Ratpakunchi kia truat u nakizash. Mauskulanuk.
Czy w mrocznej mowie on mówi jej swobodnie.
Can you walk?
Babsnan trupat. Brusrakban. Rachatnan.
I'll take that as a yes.
<laughs> Ale zarąbiście, tak mało istot mówi w mrocznej mowie w ogóle.
Yakish kurikukumna.
Przynajmniej, wiecie, w książce, filmie i tak dalej.
I take it you're ready to end this.
I tutaj też.
It makes two of us.
Oczywiście po to, żeby wszyscy zrozumieli siebie nawzajem i tyle.
Now to make an example of Bruz.
An example all of Mordor will remember.
Mumupaktik. Mishubaktu Muzinan.
<laughs> Z kim rozmawia, jak zarąbiście, czy oszalał. To jest też śmieszne, jak czasami są jakieś filmy gry, gdzie jest niby, wiecie, ducha się słyszy i coś ten deseń i... Ty kurwa, pojebany jesteś? Elo, mordo. Elo, a ty odporny na, na strzały jesteś, zapomniałem. <laughs> Jak się od tym biegu łba odbiło?
What the bloody blazes are you doing here? And who said you could let Ranger out of his cage?
Bruz.
Ranią go egzekucję, ogień bestii. No rzeczywiście jest tutaj elitarny.
Two of us. I'm going to teach you.
Okej, Bruz jest już do zdominowania i go zhańbimy jak najbardziej.
Uh, enough! Kill me! Kill me. Just end it.
No.
O.
Uh...
Ranger! Come here, you big glob, you!
Kitorum nu rakutun ro balanu.
It's good to see you too.
<laughs>
Pagnak. Yambers nu zaida. Bustan Karikan.
It's almost like he's talking. Thank you, Ranger. Uh, Gravewalk. No. Thank you, Bright Lord.
Ale mu powiedział.
We are even.
I don't want the fort. I don't want the fort. I never wanted the fort. I never wanted the fort.
Is that Bruz? You broke him. I'd rather die than live like that.
That's the point.
Come on, Ranger. Let's get out of here. She's giving me the creeps.
No, ja pierdzielę. A ogólnie można go jeszcze tak zniewalać cały czas i cały czas aż panie do pierwszego poziomu i go zwerbować ponownie chyba.
Your cruel one, Grey Walker.
Przynajmniej tak na YouTube widziałem.
Now every orc in Mordor will think twice before challenging us.
Ale, no nie chcę mi się tego robić, szczerze mówiąc.
I zadanko z Brusem ukończone, mamy achievka za to. I tak, e, bo chyba nic teraz nie będzie ciekawego, to e, zrobię jeszcze w tym odcinku zadania z nekromantą. Już ogólnie odcinek ma niby czterdzieści dwie minuty, ale on jest ścięty bardzo mocno, więc w takim razie to oznacza, że mogę sobie pozwolić na to. Zadania z Eltariel. Um, to jest zadanie w Gorgoroth. Czy tutaj? Gdzie było Gorgoroth? No tak, tutaj. Chyba że chodzi...
We have conquered the forts of Mordor.
A nie, to jest ostatni quest, to przepraszam bardzo. To nie chodziło mi o tego questa, chodziło mi o tego questa. Czyli w tej lodowej krainie mamy to do zrobienia. I tam też się udamy. Okej, okej. Ogień z lodu, Zog uczyni co w jego mocy, aby Balrog powstał z zamarzniętego jeziora Seregost. Musisz mu przeszkodzić. Tak też zrobimy.
The ritual has commenced.
We can waste no time.
No i się wbijamy tutaj. Jolo, nie będziemy tracić czasu.
Dimwit! You will not foul the ritual. Targoroth will rise, but not for Sauron.
Ale ten Sauron musi się wkurwiać, jak musiał się nimi tak zajmować, żeby ich ogarnąć. Ten się buntuje i mówi, że ma własną armię, ten ma własną armię. Nie Sauron, on ma własną armię, on jest tak.
Of Mordor.
Dobra, stul tam pizdę.
You will hear
pięćdziesiąty trzeci poziom! On z dwudziestego do pięćdziesiątego trzeciego wskoczył. Skurczybyk.
Zog! Zog! Zog!
A musimy oczyścić tak czy tak wszystkie totemy. To będzie problem, ponieważ nas, nas, na, pizgają cały czas. Czy mogę Grauga przyzwać? Jest! Mamy tutaj pomoc. Szybko musimy opanować Grauga najlepiej. Cholera, ale oni klepią, skurczybyki. Ej, przyzwałem Grauga i on zniknął. Skurczysyny. I czwarty też ogarnięty, świetnie.
Dimwit! I was about to pull life from death, and you ended it! He was to be my masterwork, and you ended it! This is how you die, Grey Walker!
Okej, on jest ogólnie podatny na ogień, ale tak średnio z truciznami, więc e, zmienię sobie pierdzielnięcie tutaj na ogień. Mam nadzieję, że będę pamiętać, żeby to cofnąć. Ale to teraz chyba jest ostateczna walka z nim. Mam taką nadzieję. Chociaż lista questów nie pokazywała, że to będzie ostatnie, co z nim będziemy mieli do czynienia. Ale jednak liczę na to, że tak. Okej, spalony. I to jest koniec nekromanty i chyba koniec questów z nim. Na to przynajmniej liczę. Czy, czy Balrog jednak się może podniesie teraz pod lodu i będzie problem?
Eltaran's sacrifice was not in vain.
Dobra, nie podniósł się. Czyli nekromantę mamy z głowy, mamy z głowy Balroga. Zaraz zobaczę, czy te questy są skończone, czy coś jeszcze mamy. Odblokowano ulepszenie Smocza Pieśń. Okej. Ale a propos questików. Ostatnim wysiłkiem akolici Zoga chcą wskrzesić jego samego i znieść armię nieumarłych spośród ofiar oblężenia Minas Tirith. O, jeszcze musimy do Minas Morgul w takim razie zapierdalać.
We have not seen the end of Zog. He will rise and rise again.
Nie. Dobra, i armia umarłych. E, pozbędziemy się chyba akolitów tego Zoga i to chyba już będzie koniec. Tak liczę.
By your craft, I am reborn, brothers. Look around you. The orcs who took this city. This is our army, not Sauron, not the Witch King.
O ja pierdzielę, ale chciałbym, że Nazgule się teraz pojawiły i mu wpierdoliły za to.
The dominion of those slave masters is at an end.
Ja pierdzielę.
For today, we rise!
Zog's acolytes have been busy.
Okej. Dwa totemy ogarnęliśmy. Niestety każdy wygląda podobnie, czyli przy każdym stoi sobie jakiś typo, który ochrania ten totem, a my musimy się go po prostu pozbyć wtedy jak najszybciej. Najlepiej pozbyć się jego przydupasu, bo przydupasy martwych wstają po chwili. I wtedy możemy dopiero e, niszczyć totem. A każdy z nich ma taki fajny tekst, czyli i na tym to się kończy. Okej, udało się pokonać, e, zniszczyć totemy i teraz musimy zniszczyć Zoga raz na zawsze. Nie zgubił nas na chwilę z oczu. O, widzę, legendarny przeciwnik to jest. Kurde. Ale będzie jazda. Zostaliśmy z nim jeden na jeden. Wszyscy go opuścili, więc musimy go po prostu sklepać, jak tylko jest to możliwe. Jak tylko to da radę. Tak mocno. Okej. I spalony. Myślałem, że jakimś finisherem go wykończę, ale jednak. No, walka była tak jak poprzednie, czyli identyczna po prostu. Karnan przybyła, chociaż jej nie widzę.
Cleansed by fire to ash you go. Burn to cinder and never to return.
I told you, Ranger, undeath will defeat undeath.
Czyli ona przyleciała tutaj, w okolice Witch Kinga, żeby po prostu sobie dmuchnąć płomieniem i powtórzyć cytat, który walnęła wcześniej. Ja pierdzielę. Dobra, słuchajcie, i tak. Um, jest jeszcze jedna sprawa, którą ja zrobię przed tym tutaj finałem, ale kolejny odcinek już na pewno finał, ponieważ mamy jeszcze te questy tego elfa, co nie? To je wykonam na pewno i widzimy się już w następnym odcinku w finale. Do zobaczenia, na razie.